Cześć, cześć i czołem. To znowu ja, doktor Adrian. Tym razem, tak jak obiecałem, będziemy otwierać sobie kulę. Wydanie nordyckie, wydanie na Mistrzostwa Świata Brazylii. No i zawierające sześćdziesiąt kart, czyli dziesięć saszetek i dwie karty limitowane. Także zobaczymy, co się będzie kryło za tą puchą. Mam nadzieję, bo niestety w Mega Starter Packu nie trafiłem żadnej ikony. Trafiłem tylko jednego Game Changera, więc jestem troszeczkę zawiedziony. No ale może pucha będzie lepsza. Znaczy kula. Puchy będą w przyszłym tygodniu. Ach, czekajcie. Ale siedzi. Nie umiem jej otworzyć, ty. O! Poszła. Mamy, mamy dwie limitki. O, mamy Robbena. Bardzo fajna karta. Limitowana. Już tych limitek trochę się nazbierało. Już mam kolejną. Teraz zapraszam w środę w Brawo będą limitki. I mamy drugą limitkę Lukaku. Także fajnie. Dobra. I włożymy sobie to. I jedziemy. Mamy dziesięć saszetek do otwarcia. A czasu mało. Dobra. Zrobimy to w ten sposób. Nie mam już taków więcej, gdzieś się wszystkie zapodziały. Więc tutaj limitki dajemy. Tak. I tak. No i dziesięć saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy Neymara. Mamy Neymara, Messiego, Falcao, Drogbę, czyli mamy właściwie wszystkich. Zobaczcie, jak one są poukładane porówno. No, a że mamy najwięcej Neymarów i Messi, to od nich zaczniemy. Polujemy oczywiście na ikony i gol maszyny. No, nie pogardziłem jakimś dublem, ponieważ jeszcze nie mam żadnej. Co prawda te karty mi się nie podobają, ale do kolekcji by się przydała, ponieważ nie mam żadnych Się przydały. I tak, co mamy? Mamy Kamerun, mamy Ekwador, Iran, Szwajcarię, Hiszpanię z Rodrigueza i mamy eksperta Barnetę. Nie miałem go jeszcze. Także no, może być. Jest w porządku. Ale dupska nie urywa, że tak powiem, nie? Dobra, to teraz Messi. Jakaś taka ta saszetka była naderwana dziwnie. Belg, Hulk, Dominguez, Diamanti, Moutinho i Star Player tylko Shaqiri. Słabo. Bardzo słabo. Dobra, to teraz Drogba. Dobra. Mertesacker, Kruse, Snyder, Boateng. Mamy pomocnika i mamy One to Watch Rosji oraz macie kod Game Changer Vidal. Fajna karta. Mieliśmy w starter packu, przypomnę wam, Game Changera Wishera. Teraz mamy Game Changera Vidala. Nie jest to szczyt marzeń, niestety. Vidal też był na Game Changerze Champions League, także dziwna trochę sytuacja. No ale co zrobić? I Falcao. Zobaczymy, może Falcao nam... Dawno nie trafiłem żadnej ikonki. Przydałyby mi się, bo mi się podobają. Arbeloa, Ryder, Hummels, Inler, Evra, fajny zawodnik. Powtórka Harta, niestety. Powtórka już któraś, chyba druga nawet. Messi. Tak. Piqué. Slimani. Rono Japoniec. Ach, Hazard. Słabo, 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 słabo. No. Belgowie cisną ostro, mówię wam. Obstawiajcie Belgów w mistrzostwach. Tak czuję w kościach, że rozniosą system. No nie, czekajcie, bo jeszcze telefon.
Sorry, sorry, ale telefon do żony musiałem mi zanieść. Także przepraszam was, no nic, ale jedziemy dalej. Johnson, Jedinak, Villa, Blind. No i mamy fans favorita, niestety Kierjakowa. Tylko, dlatego niestety, tylko, tylko. No dobra, zostały cztery saszetki, każda inna. Weźmiemy Drogbę. Może Drogba. Kurde, jak nie będzie ikony, to się trochę urwie. Bocca, Marcelo, Pirlo, Alves, Lauda, kurde no, i Ozil, Mesut Özil. Pozdrowienia dla Sebka. Falcao. Ale naprawdę kicha. Straszna kicha. Tej kuli. Ajowi, Palacio, Zuniga. Nic tu nie ma. Ech, ekspert Donovan. To chyba jest powtórka. No, ostatnie dwie saszetki. Może Messi nam uratuje dupsko. I w starter packu kicha. I tutaj też się szykuje strasznie kicha, bo już widzę. No. Dupa. A jest logo. Łomatko, Algeria. No, ale tylko logo i no, to jest naprawdę słaby wynik. No chyba, że jeszcze coś w tym. Chyba, że jeszcze coś w Neymarze trafimy. O, mamy, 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 mamy. Jest jakaś karta nordycka. Także fajnie. Lukaku. Swoją drogą jest limitka jego teraz tej kuli. Luis. Pena. I jest Xavi. Tego, którego trafił e, Sebek. Także super sprawa, ponieważ nie miałem go jeszcze, czyli to jest moja trzecia ikona po Ronaldo i Riberim. Trzecia ikona. No to fajnie. Co prawda nie było to Mastera, ale była przynajmniej ikona.
Tak. No, także w kuli dostaliśmy jedną z takich kart wartościowych. Dostaliśmy ikonę, najlepszą kartę. No i dostaliśmy herb Algierii. Dostaliśmy Donovana, eksperta. Dostaliśmy Kierzakowa, Swansa, Joe Harta, Goalstopera, Game Changera, Dzeko, Vidala i y, eksperta Marnetę. Także dostaliśmy limitkę Cavani, y, przepraszam, nie Cavaniego, tylko Lukaku. Tak. Oraz Robena. To jest wartościowa limitka, ta będzie w gazetach, więc tego będzie pełno za grosze. Można być kupić. Także no, kula nie najgorsza, jest ikona i to najbardziej cieszy. Także w porządku. Nadal czekamy na Double Trouble. Także ja dziękuję i do następnego. Cześć.